Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem Bożym. Święto Świętej Rodziny. Niech Duch Święty nam pomaga, wspiera, prowadzi. Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Anna poczęła i po upływie dni urodziła syna i nazwała go imieniem Samuel, ponieważ mówiła: uprosiłam go u Pana. Elkana udał się z całą rodziną, by złożyć Panu doroczną ofiarę i wypełnić swój ślub. Anna zaś nie poszła, lecz oświadczyła swemu mężowi: gdy chłopiec będzie odstawiony od piersi, zaprowadzę go, żeby się pokazał przed obliczem Pana i aby tam pozostał na zawsze. Gdy go odstawiła, wzięła go z sobą w drogę, zabierając również trzyletniego cielca, jedną efę mąki, bukłak wina. Przyprowadziła go do domu Pana do Szilo. Chłopiec był jeszcze mały. Zabili cielca i poprowadzili chłopca przed Helego. Powiedziała ona wówczas: pozwól, Panie mój, na Twoje życie, to ja jestem ową kobietą, która stała tu przed Tobą i modliła się do Pana. O tego chłopca się modliłam i spełnił Pan prośbę, którą do niego zanosiłam. Oto ja oddaję go Panu po wszystkie dni, jak długo będzie żył, zostaje oddany Panu. I oddali tam pokłon Panu. <clears throat> Szczęśliwi, którzy mieszkają w Twym domu. Jak miłe są Twoje przybytki, Panie zastępów. Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków pańskich, serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, nieustannie wielbiąc Ciebie. Szczęśliwi, których moc jest w Tobie, którzy zachowują ufność w swym sercu. Panie zastępów, usłysz modlitwę moją, nakłoń ucha, Boże Jakuba, spójrz, Boże, tarczo nasza, wejrzyj na twarz Twojego pomazańca. Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Umiłowani, jeśli serce nas nie oskarża, to mamy ufność w Bogu, a o co prosić będziemy, otrzymamy od Niego, ponieważ zachowujemy Jego przykazania i czynimy to, co się Jemu podoba. Przykazanie zaś Jego jest takie, abyśmy wierzyli w imię Jego Syna Jezusa Chrystusa i miłowali się wzajemnie tak, jak nam nakazał. Kto wypełnia Jego przykazania, trwa w Bogu, a Bóg w nim. A to, że trwa On w nas, poznajemy po duchu, którego nam dał.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy <clears throat> wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. <clears throat> Na święto Świętej Rodziny dostajemy słowo z księgi proroka, z księgi Samuela. Jest mowa o Annie, która przez wiele lat prosiła Pana Boga o dar dziecka. I w końcu uprosiła syna. Uprosiła go u Pana, tak mówi. Złożyła wcześniej taką obietnicę, że właśnie chce, jeśli Bóg da potomstwo, wtedy chce go ofiarować Panu Bogu na zawsze dla świątyni, dla spraw Bożych. I Bóg wysłuchał tą modlitwę i obdarował ją dzieckiem. Kiedy chłopiec podrósł, właśnie przeprowadziła go do kapłana Helego, prosząc, by właśnie mógł tutaj zostać, mógł służyć. I tutaj kiedyś to słowo, kilka dni temu właśnie ono było w liturgii, dzisiaj powraca. Ono mi przypomina właśnie takie sytuacje, kiedy współcześnie małżeństwa, które nie mogą mieć dzieci, były takie momenty, takie sytuacje, gdy prosili Pana Boga i obiecywali, że oddadzą dziecko na służbę Bogu, czy to będzie do kapłaństwa, czy to do życia zakonnego w przypadku dziewczyny, że dzieci się pojawiały tam, gdzie ich wcześniej być nie mogło. Więc warto z tej wskazówki, podpowiedzi skorzystać, złożyć Panu Bogu taką obietnicę, oczywiście w wolności serca, ale <clears throat> warto w ten sposób się modlić. Psalm 84. Szczęśliwi, którzy mieszkają w Twym domu. Jak miłe są Twoje przybytki, Panie zastępów. Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków Pańskich.
Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Bożym. Szczęśliwi ci, którzy do tego domu mogą przychodzić, którzy mogą się wspólnie modlić, którzy mogą się spotykać <clears throat> z Bogiem, który jest skryty w tabernakulum, a później w czasie mszy świętej możemy Go przyjmować do swojego serca i stawać się przez to żywym tabernakulum. Drugie czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Dziećmi Bożymi stajemy się przez sakrament Chrztu Świętego. Dlatego to jest bardzo ważny sakrament. Początek życia z Bogiem, początek, otwarcie drogi do wszystkich innych sakramentów, otwarcie drogi do wiary. Umiłowani, jeśli serce nas nie oskarża, to mamy ufność w Bogu, a o co prosić będziemy, otrzymamy od Niego, ponieważ zachowujemy Jego przykazania i czynimy to, co się Jemu podoba. Jeśli zachowujemy Boże przykazania, jeśli czynimy to, co się Bogu podoba, to mamy prawo prosić Boga o to, co chcemy. I Bóg w swojej miłości wszystko może uczynić. I mówi dalej Słowo Boże, przykazanie jest Jego takie, abyśmy wierzyli w imię Jego Syna Jezusa Chrystusa, czyli wierzyć w Jezusa i miłowali się wzajemnie tak, jak nam nakazał. Wierzyć w Boga i miłować się wzajemnie. To jest taka wskazówka na dzień dzisiejszy i w ogóle na życie. Wierzyć w Boga i miłować się wzajemnie. I wtedy możemy prosić Boga o to, czego potrzebujemy, czego chcemy. Ewangelia mówi nam, że co roku rodzice Jezusa chodzili na święto Paschy, gdy miał lat 12, poszli tam zwyczajem świątecznym i Jezus zgubił się. Szukali Go wszędzie, gdzie tylko mogli. Dopiero po 3 dniach odnajdują Go w świątyni. Warto sobie tu, to jest tak w dwóch zdaniach wszystko opowiedziane, ale jakoś próbować sobie wyobrazić, co czuli, co myśleli, jak bardzo przeżywali to, że zgubili Jezusa Chrystusa. Wiedzieli, że Bóg dał im niezwykłe zadanie i teraz zgubił się Jezus. Jakie musiały w nich być emocje, jakie przeżycia niezwykłe. Odnajdują Go i jeszcze słyszą jakieś dziwne zdania od Jezusa. Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinien być w tym, co należy do Ojca mego? Oni tego nie zrozumieli, ale my rozumiemy. Jezus w ten sposób, mając 12 lat, pierwszy raz powiedział wobec wszystkich, którzy tam to mogli słyszeć, a przede wszystkim wobec Maryi, Jezusa i Józefa, że jest Synem Bożym. Powinienem być w tym, co należy do mego Ojca, więc ja jestem Synem Bożym.
Więc całe to zdarzenie było po to, żeby mogli usłyszeć, jak tu jest napisane, nie zrozumieli tego, ale że mogli usłyszeć, że Jezus ma świadomość tego, po co na świat przyszedł, już mając te 12 lat. Bóg już wtedy mu dawał niezwykłą mądrość, bo byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Czy my, kiedy zgubimy Jezusa w swoim życiu, czy się tak martwimy, czy Go szukamy, czy szukamy Go wśród krewnych, przyjaciół, znajomych? Tak jak Maryja i Józef, właśnie ci ludzie nam mogą pomóc w poszukiwaniu Jezusa, gdy Go zagubimy. Przyjaciele, krewni, znajomi to są ci, którzy z nami żyją, którzy gdzieś są blisko i kiedy widzą, że coś się z nami dzieje nie tak, to na tych ludzi możemy i powinniśmy liczyć. Oni nam powinni pomagać w odnajdywaniu drogi do Pana Boga. To będzie wtedy świadczyło, że są prawdziwymi przyjaciółmi, że prawdziwie o nas się martwią jako rodzina, przyjaciele, znajomi. Na ten drugi dzień dzisiejszego świętowania niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa. <clears throat>